5 minut z Jezusem Sakramentalnym. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drogi Jezu, więźniu miłości, opuszczony w tylu tabernakulach. Jesteś zapomniany. Dobry Jezus zawsze pragnie naszej wizyty. Prosi o gest miłości od ludzkości. Panie tabernakulum, pomnóż moją wiarę. Panie miłosierdzia, uczyń mnie miłosiernym. Panie prawdy, prowadź moje kroki drogą dobra. Panie tabernakulum, spraw, bym kochał Cię coraz bardziej. Uwielbiam czytać książki o życiu świętych. Zawsze uczę się od nich czegoś nowego. Ich wiara, ich ufność, ich życia na modlitwy. Jak chodzili w obecności Boga mimo trudności. Wszyscy mieli coś wspólnego. Wśród przeciwności ufali Bogu. Uciekali się do modlitwy. Byli wielkimi miłośnikami Jezusa Sakramentalnego. Bardzo oddani świętemu Józefowi i Maryi Dziewicy. Przyjaciele ubogich i chorych, w których odkrywali opuszczonego i potrzebującego Jezusa. Ponadto, mimo tak wielu obowiązków, spędzali długie godziny na gorliwej modlitwie. Modlili się przed tabernakulum w obecności Jezusa Sakramentalnego. Wzruszają mnie ich ostatnie słowa, wypowiedziane przed odejściem do raju. Święta Klara jest jedną z tych, które wywarły na mnie największe wrażenie. Zachęcała siostry w swoich ostatnich chwilach. Moje córeczki, chwalcie Boga. Z głębokim pokojem popłynęła z jej ust ta modlitwa, którą powinniśmy uczynić naszą. Dziękuję Ci, Panie, że mnie stworzyłeś. Dziś odwiedzę Jezusa Sakramentalnego. I jak święta Klara, ja również Mu powiem. Dziękuję Ci, Panie, że mnie stworzyłeś. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki chwalone miłujące serce Jezusa Sakramentalnego. Wierzymy w rzeczywistą obecność Jezusa. On jest w Najświętszym Sakramencie ołtarza. Serce Jezusa, ufam Tobie. Serce Jezusa, gorejące miłością ku nam, zapal nasze serca Twoją miłością.
Serce Jezusa, nawróć biednych bluźnierców. Serce Jezusa rozpalone naszą miłością, rozpal nasze serca miłością do Ciebie. Serce Jezusa, spraw, bym Cię kochał i sprawiał, że będziesz kochany. Boskie serce Jezusa, nawróć grzeszników. Ratuj umierających. Wybaw dusze święte z czyśćca. Eucharystyczne serce Jezusa, pomnóż w nas wiarę, nadzieję i miłość. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Słodkie serce Jezusa, bądź moją miłością. Słodkie serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad naszymi błądzącymi braćmi. Słodkie serce mojego Jezusa, spraw, bym Cię kochał coraz bardziej. Chwała, miłość i wdzięczność Najświętszemu Sercu Jezusa. O serce miłości, całą ufność pokładam w Tobie, bo lękam się wszystkiego z powodu mej słabości, ale wszystkiego spodziewam się po Twojej dobroci. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa pocieszone w agonii przez anioła, pociesz nas w naszej agonii. Najświętsze serce Jezusa, wierzę w Twoją miłość do mnie. Najświętsze serce Jezusa, ochraniaj nasze rodziny. Najświętsze serce Jezusa, bądź poznane, bądź kochane, bądź naśladowane. Najświętsze serce Jezusa, przyjdź do nas królestwo Twoje. Najświętsze serce Jezusa, oddaję się Tobie przez Maryję. Niech będzie kochane wszędzie Najświętsze serce Jezusa. Wszystko dla Ciebie, Najświętsze serce Jezusa. Najsłodsze serce Maryi, przygotuj nam bezpieczną drogę. Słodkie serce Maryi, bądź zbawieniem duszy mojej. Słodkie serce Maryi, bądź naszym zbawieniem. Amen. Najświętszy sakramencie ołtarza, wierzę, uwielbiam, ufam i kocham Cię. Proszę o przebaczenie dla tych, którzy nie wierzą. Przebaczenie dla tych, którzy nie uwielbiają, nie ufają i Ciebie nie kochają. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki chwalone miłujące serce Jezusa Sakramentalnego. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki chwalone miłujące serce Jezusa Sakramentalnego. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki chwalone miłujące serce Jezusa Sakramentalnego. Amen. 5 minut z Jezusem Sakramentalnym. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drogi Jezu, więźniu miłości, opuszczony w tylu tabernakulach. Jesteś zapomniany.
Dobry Jezus zawsze pragnie naszej wizyty. Prosi o gest miłości od ludzkości. Panie tabernakulum, pomnóż moją wiarę. Panie miłosierdzia, uczyń mnie miłosiernym. Panie prawdy, prowadź moje kroki drogą dobra. Panie tabernakulum, spraw, bym kochał Cię coraz bardziej. Uwielbiam czytać książki o życiu świętych. Zawsze uczę się od nich czegoś nowego. Ich wiara, ich ufność, ich życia. Jak chodzili w obecności Boga mimo trudności. Wszyscy mieli coś wspólnego. Wśród przeciwności ufali Bogu. Uciekali się do modlitwy. Byli wielkimi miłośnikami Jezusa Sakramentalnego. Bardzo oddani świętemu Józefowi i Maryi Dziewicy. Przyjaciele ubogich i chorych, w których odkrywali opuszczonego i potrzebującego Jezusa. Ponadto, mimo tak wielu obowiązków, spędzali długie godziny na gorliwej modlitwie. Modlili się przed tabernakulum w obecności Jezusa Sakramentalnego. Wzruszają mnie ich ostatnie słowa, wypowiedziane przed odejściem do raju. Święta Klara jest jedną z tych, które wywarły na mnie największe wrażenie. Zachęcała siostry w swoich ostatnich chwilach. Moje córeczki, chwalcie Boga. Z głębokim pokojem popłynęła z jej ust ta modlitwa, którą powinniśmy uczynić naszą. Dziękuję Ci, Panie, że mnie stworzyłeś. Dziś odwiedzę Jezusa Sakramentalnego. I jak święta Klara, ja również Mu powiem. Dziękuję Ci, Panie, że mnie stworzyłeś. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki chwalone miłujące serce Jezusa Sakramentalnego. Wierzymy w rzeczywistą obecność Jezusa. On jest w Najświętszym Sakramencie ołtarza. Serce Jezusa, ufam Tobie. Serce Jezusa gorejące miłością ku nam, zapal nasze serca Twoją miłością. Serce Jezusa, nawróć biednych bluźnierców. Serce Jezusa rozpalone naszą miłością, rozpal nasze serca miłością do Ciebie. Serce Jezusa, spraw, bym Cię kochał i sprawiał, że będziesz kochany. Boskie serce Jezusa, nawróć grzeszników. Ratuj umierających. Wybaw dusze święte z czyśćca.
Eucharystyczne serce Jezusa, pomnóż w nas wiarę, nadzieję i miłość. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Słodkie serce Jezusa, bądź moją miłością. Słodkie serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad naszymi błądzącymi braćmi. Słodkie serce mojego Jezusa, spraw, bym Cię kochał coraz bardziej. Chwała, miłość i wdzięczność Najświętszemu Sercu Jezusa. O serce miłości, całą ufność pokładam w Tobie, bo lękam się wszystkiego z powodu mej słabości, ale wszystkiego spodziewam się po Twojej dobroci. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa pocieszone w agonii przez anioła, pociesz nas w naszej agonii. Najświętsze serce Jezusa, wierzę w Twoją miłość do mnie. Najświętsze serce Jezusa, ochraniaj nasze rodziny. Najświętsze serce Jezusa, bądź poznane, bądź kochane, bądź naśladowane. Najświętsze serce Jezusa, przyjdź do nas królestwo Twoje. Najświętsze serce Jezusa, oddaję się Tobie przez Maryję. Niech będzie kochane wszędzie Najświętsze serce Jezusa. Wszystko dla Ciebie, Najświętsze serce Jezusa. Najsłodsze serce Maryi, przygotuj nam bezpieczną drogę. Słodkie serce Maryi, bądź zbawieniem duszy mojej. Słodkie serce Maryi, bądź naszym zbawieniem. Amen. Najświętszy sakramencie ołtarza, wierzę, uwielbiam, ufam i kocham Cię. Proszę o przebaczenie dla tych, którzy nie wierzą. Przebaczenie dla tych, którzy nie uwielbiają, nie ufają i Ciebie nie kochają. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki chwalone miłujące serce Jezusa Sakramentalnego. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki chwalone miłujące serce Jezusa Sakramentalnego. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki chwalone miłujące serce Jezusa Sakramentalnego. Amen. 5 minut z Jezusem Sakramentalnym. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drogi Jezu, więźniu miłości, opuszczony w tylu tabernakulach, jesteś zapomniany. Dobry Jezus zawsze pragnie naszej wizyty. Prosi o gest miłości od ludzkości. Panie tabernakulum, pomnóż Pomnóż moją wiarę. Panie miłosierdzia, uczyń mnie miłosiernym. Panie prawdy, prowadź moje kroki drogą dobra. Panie tabernakulum, spraw, bym kochał Cię coraz bardziej. Uwielbiam czytać książki o życiu świętych. Zawsze uczę się od nich czegoś nowego. Ich wiara, ich ufność, ich życia na modlitwy. Jak chodzili w obecności Boga mimo trudności. Wszyscy mieli coś wspólnego. Wśród przeciwności ufali Bogu. Uciekali się do modlitwy. Byli wielkimi miłośnikami Jezusa Sakramentalnego. Bardzo oddani świętemu Józefowi i Maryi Dziewicy. Przyjaciele ubogich i chorych, w których odkrywali opuszczonego i potrzebującego Jezusa. Ponadto, mimo tak wielu obowiązków, spędzali długie godziny na gorliwej modlitwie. Modlili się przed tabernakulum w obecności Jezusa Sakramentalnego. Wzruszają mnie ich ostatnie słowa, wypowiedziane przed odejściem do raju. Święta Klara jest jedną z tych, które wywarły na mnie największe wrażenie. Zachęcała siostry w swoich ostatnich chwilach. Moje córeczki, chwalcie Boga. Z głębokim pokojem popłynęła z jej ust ta modlitwa, którą powinniśmy uczynić naszą. Dziękuję Ci, Panie, że mnie stworzyłeś. Dziś odwiedzę Jezusa Sakramentalnego. I jak święta Klara, ja również Mu powiem. Dziękuję Ci, Panie, że mnie stworzyłeś. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki chwalone miłujące serce Jezusa Sakramentalnego. Wierzymy w rzeczywistą obecność Jezusa. On jest w Najświętszym Sakramencie ołtarza. Serce Jezusa, ufam Tobie. Serce Jezusa gorejące miłością ku nam, zapal nasze serca Twoją miłością. Serce Jezusa, nawróć biednych bluźnierców. Serce Jezusa rozpalone naszą miłością, rozpal nasze serca miłością do Ciebie. Serce Jezusa, spraw, bym Cię kochał i sprawiał, że będziesz kochany. Boskie serce Jezusa, nawróć grzeszników. Ratuj umierających. Wybaw dusze święte z czyśćca.
Eucharystyczne serce Jezusa, pomnóż w nas wiarę, nadzieję i miłość. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Słodkie serce Jezusa, bądź moją miłością. Słodkie serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad naszymi błądzącymi braćmi. Słodkie serce mojego Jezusa, spraw, bym Cię kochał coraz bardziej. Chwała, miłość i wdzięczność Najświętszemu Sercu Jezusa. O serce miłości, całą ufność pokładam w Tobie, bo lękam się wszystkiego z powodu mej słabości, ale wszystkiego spodziewam się po Twojej dobroci. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa pocieszone w agonii przez anioła, pociesz nas w naszej agonii. Najświętsze serce Jezusa, wierzę w Twoją miłość do mnie. Najświętsze serce Jezusa, ochraniaj nasze rodziny. Najświętsze serce Jezusa, bądź poznane, bądź kochane, bądź naśladowane. Najświętsze serce Jezusa, przyjdź do nas królestwo Twoje. Najświętsze serce Jezusa, oddaję się Tobie przez Maryję. Niech będzie kochane wszędzie Najświętsze serce Jezusa. Wszystko dla Ciebie, Najświętsze serce Jezusa. Najsłodsze serce Maryi, przygotuj nam bezpieczną drogę. Słodkie serce Maryi, bądź zbawieniem duszy mojej. Słodkie serce Maryi, bądź naszym zbawieniem. Amen. Najświętszy sakramencie ołtarza, wierzę, uwielbiam, ufam i kocham Cię. Proszę o przebaczenie dla tych, którzy nie wierzą. Przebaczenie dla tych, którzy nie uwielbiają, nie ufają i Ciebie nie kochają. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki chwalone miłujące serce Jezusa Sakramentalnego. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki chwalone miłujące serce Jezusa Sakramentalnego. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki chwalone miłujące serce Jezusa Sakramentalnego. Amen.